Największy ośrodek akademicki, bo to widać nawet po ilości gości. Przecież tutaj w województwie mazowieckim jest blisko osiemdziesiąt pięć uczelni wyższych, więc rzeczywiście było o czym rozmawiać. Największe problemy to oczywiście kwestia jakości nauczania, kwestia środków finansowych, kwestia wykorzystania środków z Krajowego Planu Odbudowy i to, to są rzeczy, na które rektorzy zwracali uwagę i dyskutowaliśmy również o propozycjach zmian w ustawie o szkolnictwie wyższym, więc też poinformowałem rektorów o tym, że w niedługim czasie projekt nowelizacji ustawy będzie przygotowany i będziemy dyskutowali i konsultowali we wszystkich środowiskach akademickich ten projekt ustawy.
No, tematów było tyle, że trudno wskazać taki najważniejszy. No, mówiliśmy przede wszystkim o problemach. No, główny problem to oczywiście finanse, dlatego że z tym mamy problem w naszym kraju od wielu, wielu lat. No, ale rozmawialiśmy także o innych rzeczach, o jakości kształcenia, o tym, że mamy bardzo dużo szkół wyższych jak na kraj tej wielkości. Rozmowa była znakomita. To mogę powiedzieć zupełnie szczerze, to jest dokładnie to, czego my, środowisko naukowe, oczekujemy. Szczerej, otwartej rozmowy o naszych problemach i wspólnego poszukiwania rozwiązań. Pan minister dzisiaj wskazał nam wiele ścieżek. Będziemy musieli nieco wzmocnić swoje starania, na przykład o środki europejskie, bo tutaj widzimy dużą szansę na pozyskanie dodatkowych środków.
Bardzo duża ilość studentów, tu są duże koszty utrzymania, nie ma akademików, więc ten problem akademików pojawiał się w co drugim, trzecim pytaniu. Więc rzeczywiście będę namawiał rektorów z uczelni warszawskich do tego, ażeby zaczęli ze sobą współpracować i być może trzeba wspólnie ten problem akademików rozwiązać, tak żeby uczelnie podejmowały razem decyzje o tym, gdzie te akademiki powstają i wspólnie, żeby je wykorzystywały. Myślę, że to jest ten kierunek. My w tym zakresie będziemy oczywiście pomagać i będziemy wspierać tego typu działania. Trzeba budować akademiki, to jest kluczowa sprawa.